Dzień dobry. Dziś sobota i pokażę Wam słowo na dziś. Takie karteczki. Taką karteczkę dostałem od mojej żony. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. Dostaliśmy taki fajny słoik od znajomych z bloku, gdzie mieszkaliśmy. I wrzucamy sobie takie różne karteczki. Ja wrzucam jeden kolor dla żony, żona wrzuca drugi kolor dla mnie. I całkiem to fajne. Więc dziś jedziemy się zaopatrzyć jeszcze w krzesła do stolicy. I, i taki to dzień. Cześć. I dzisiaj będzie krótkie wideo tylko z pompeczkami, ale bardzo dziękuję M K T K Reniec za wsparcie. I to są pompeczki dla Was, dla Ciebie. I dziękuję Mateuszowi Dybce. Dzięki. Mateuszu, to są pompeczki dla Ciebie. Dzięki. Na dzisiaj to będzie tyle. Jutro też będzie troszkę pewnie inaczej, znaczy same pompeczki. I w poniedziałek powiemy sobie coś ciekawego.